Szanowni Państwo, mówiłem o tym i będę to pokazywał, co zrobiliśmy w ostatniej kadencji. I to jest też to miejsce w Pruszczu. Pewnie Państwo sobie przypominacie, jak ten plac wyglądał wcześniej. Dzisiaj to całkiem inne miejsce, ładnie zrobione, nowoczesne, które ma służyć społeczeństwu. I pozyskaliśmy środki, które były do pozyskania, wzięliśmy ze środki unijne, zbudowaliśmy tutaj miejsce, które może służyć mieszkańcom do rekreacji, wypoczynku. Ale to państwo zdecydują w przyszłości, co tu ma być. Bo przecież może to być to targowisko, o którym się mówi, takie miejskie, lokalne. Za chwilę się kończy trwałość projektu i to my będziemy decydować, bo wcześniej decydowały o tym pieniądze, czyli na co te pieniądze możemy pozyskiwać, czy tu ma być targowisko, czy dalej miejsce rekreacji.